Uczeni w piśmie i starsi posłali do Jezusa kilku faryzeuszów i zwolenników Heroda, którzy mieli podchwycić go w mowie. Ci przyszli i rzekli do niego: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i na nikim ci nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką, lecz drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie? Mamy płacić, czy nie płacić? Lecz on poznał ich obłudę i rzekł do nich: Czemu wystawiacie mnie na próbę? Przynieście mi denara, chcę zobaczyć. Przynieśli mu, a on ich zapytał, czy jest ten obraz i napis. Odpowiedzieli mu: Cezara. Wówczas Jezus rzekł do nich: Oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. I byli pełni podziwu dla niego. Moi kochani, faryzeusze, zadając Panu Jezusowi to pytanie, byli pewni, że wszyscy w Izraelu uważają, że nie należy płacić podatku Cezarowi, bo przecież jest okupantem i w związku z tym trzeba zrobić wszystko, żeby mu tego podatku nie płacić. Przypuszczali, że Pan Jezus podobnie myśli, a jeżeli nawet by myślał inaczej, to naraziłby się wszystkim Izraelitom na to, żeby się od niego odwrócili. Pan Jezus zaś na takie pytanie mówi do nich: czemu wystawiacie mnie na próbę? Czyli widzi, że jeżeli się zadaje jemu pytanie, a ma się już z góry przygotowaną odpowiedź, co on powinien powiedzieć, to to jest faryzeizm. Jeżeli zadajemy Bogu pytanie, to starajmy się dotrzeć do rzeczywistej odpowiedzi, stawajmy rzeczywiście w prawdzie, a nie szukajmy tego, aby Pan Bóg uzasadnił nam nasze wcześniejsze jakieś oczekiwania czy przewidywania. Szukajmy szczerze przed Bogiem tego, co jest prawdą. Jeżeli Pan Jezus mówi, żeby oddać Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga, to, co jest podobieństwem świata, oddajmy światu. Natomiast my jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga i w związku z tym z całą gorliwością, przez wiele godzin dziennie, a najlepiej przez całe nasze życie, bez wyjątku, oddawajmy chwałę Bogu, bo dzięki Jezusowi Chrystusowi jesteśmy do Niego podobni. Jesteśmy Jego dziećmi. Jesteśmy chwałą zmartwychwstałego Chrystusa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.